Nie, nie, to pewnie myślimy o A E O, czyli o takiej unijnej instytucji jakby upoważnionego przedsiębiorcy, czyli firmy, która spełniając pewne wymogi po audytach dokonywanych przez, akurat w Polsce, czyli przez Polską Służbę Celną, otrzymuje pewne pozwolenia, jakby udogodnienia, czyli może wysyłać sama towary, może sobie sama plombować towary, nie musi te towary, no może, może tutaj w bardzo łatwy sposób dostawać różne pozwolenia, pozwolenia na uproszczone procedury celne, na procedury gospodarcze, które wtedy są dawane jakby bardzo szybko, w szybkim trybie. Chociaż powiem z doświadczenia, że dużo firm, no, był taki jakby taka moda i może rzeczywiście taka jeszcze powiedzmy dziesięć, osiem lat temu, kiedy rzeczywiście było bardzo dużo korzyści z posiadania tego numeru A E O, czyli bycia upoważnionym przedsiębiorcą. No niestety w tej chwili jakoś niewielu przedsiębiorców chce korzystać z takiej instytucji i jakby nie jest ona już taka, jakby nie odgrywa takiej roli w handlu międzynarodowym.